Nauczanie domowe, 13 listopada. Księga Mądrości, rozdział 18, wersety od 14 do 16. Gdy głęboka cisza zaległa wszystko, a noc w swym biegu dosięgła połowy, wszechmocne Twe słowo z nieba, z królewskiej stolicy, jak miecz ostry niosąc Twój nieodwołalny rozkaz, jak srogi wojownik, runęło w pośrodku zatraconej ziemi. I stanąwszy, napełniło wszystko śmiercią. Nieba sięgało i rozchodziło się po ziemi. Jest to fragment medytacji na temat nocy paschalnej, ale wieloznaczność tego proroctwa pozwoliła zinterpretować też ten fragment w kontekście wcielenia, bo jest to doskonały opis tego, co stało się, gdy Bóg posyła swojego Syna, odwieczne Słowo, aby przyjęło ludzką postać. Piękne poetyckie określenia o tym, że głęboka cisza zaległa wszystko. Noc dobiegła połowy. Bardzo to kojarzy nam się właśnie z tym, że całe stworzenie zamilkło, oczekując pojawienia się Syna Bożego. Słowo Boże rodzi się z ciszy. Z milczenia Boga wydobywa się okrzyk zbawienia. I to Słowo przychodzi. Gdy noc dobiegła połowy, czyli o północy. Można też odnieść troszeczkę tę analogię do tego, że o północy rozległo się wołanie: oblubieniec nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. To słowo, które rodzi się jako ludzkie dziecko, jest równocześnie słowem wszechmocnym, słowem, na który czeka cały wszechświat. I tajemnica narodzin jest to tajemnica nie tylko narodzin ludzkiego niemowlaka, ale to jest tajemnica pomieszczenia się wszechmocy Boga w ograniczonym stworzeniu. I ta wszechmoc, ona jest, ona działa, ona przemienia, ale jest ukryta. Rodzące się z ciszy, w nocy, słowo, które jest prawie niewidoczne, zaczyna działać w stworzeniu, które poszukuje, które tęskni, które otwiera się na Stwórcę.
I obok tego, że patrzymy na rodzące się dziecko, tutaj obraz pokazuje potężnego wojownika w ataku. Runęło na ziemię jak wojskowe natarcie, bowiem wcielenie jest równocześnie ekspedycją ratunkową dla człowieka, dla całego stworzenia. To jest ktoś, kto przychodzi, aby wyrwać z niewoli tych, którzy zostali pojmani, skrępowani, zniewoleni. Jest to ekspedycja ratunkowa, w której Słowo staje się tym wojownikiem, który pokona mocarza. Zwiąże go i zabierze mu wszystkie łupy. Ten ostry miecz to nieodwołalny rozkaz o obecności Boga na ziemi. Wydarzy się coś, co zmienia historię wszechświata. Ten atak Bożego Słowa na zło, na śmierć, na szatana powoduje zupełnie nowy układ sił. Stanąwszy na ziemi, napełniło wszystko swoją śmiercią. Ta ofiara Słowa, które przyjęło ciało i to ciało złożyło w dani za nasze wyzwolenie, to jest życiodajna ofiara, to jest cudowny znak miłości, to jest wyzwalający nas Boży plan zbawienia. To słowo, jak czytamy w tym fragmencie, sięgało nieba. Odwołanie do tego, co Jezus powiedział, nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Łączy to słowo ziemię z niebem. Krzyż, ten moment, kiedy śmiercią zostało napełnione całe stworzenie, to droga i drabina, po której wejść możemy do Królestwa Niebieskiego. I ostatni element, że to słowo rozchodzi się po ziemi. Strumień łaski z nieba rozlewa się w stworzeniu, dając nowe życie. Dobra nowina dociera we wszystkie miejsca, we wszystkie przestrzenie, do każdego człowieka i wszelkiego stworzenia. Rozchodzi się, ponieważ na to Jezus posyła swoich uczniów, aby oni roznieśli tę właśnie dobrą nowinę, która jest życiodajna. Oczekuj więc takiego przyjścia wszechmocnego Słowa także do twojego serca. Oczekuj tego, aby to Słowo wszechmocne, cudowne, wspaniałe odniosło to zwycięstwo jako wojownik, który zawalczył o ciebie.
O Twój umysł, o Twoje serce, o Twoje ciało. Aby Słowo w Tobie stało się ciałem. Niech błogosławi Ci w tym Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty.